Cześć, witamy Was dzisiaj z Krakowa. Początek dnia był taki, że otworzyłem lewe oko, gdyż spałem na prawym boku i później otworzyłem oko prawe i chcieliśmy wybrać się nad jakąś wodę do Kłaju albo nad jezioro Rożnowskie, ale zaczął pisać Janusz, w ogóle nie wiem skąd on ma mój numer telefonu, i wysyłać jakieś alerty, że ma być burza, że ma grzmieć, że ma być niemiło i takie tam sytuacje. To też rozpoczęliśmy plażing na naszym ogródku, który trwał mniej więcej trzy godziny, a teraz wybraliśmy się na spacerek do Krakowa. Będziemy chcieli coś tutaj zdegustować i pokazać kilka fajnych ujęć. Także serdecznie zapraszam.
Czad.
Idziemy teraz na lemoniadkę, bo ludziska nam narobiły smaku i zaraz wam powiemy, czy było warto się po nią wracać.
No stary, to jest jak pizdak. Siema, dasz radę mi to jeszcze kupić, czy już za późno? Dobra, to zamówisz mi tak, to ja ci oddam, jak wrócisz.
Poczekaj, stań sobie tu przy Wiśle, chodź, tylko nie dochodź do brzegu, chodź tu. No bo żebyś mi nie spadł, bo tam jest daleko. Chodź. Uśmiech i zdejmij czapę, bo nie widać ciebie. Nie wiem. Poczekaj, jeszcze zrobię.
Mm, przepyszna. Najlepsza lemoniada.
Ale z, z czego jest zrobiona?
Nie wiem, z wody i z cytryny.
Ale woda chyba jest z cukrem.
Możliwe.
Bardzo dobra. No i w tym naszym Krakowie, tak jak pewnie i w innych miastach tego typu, po pewnej chwili dość męczące robią się zapytania o chęć wycieczki. Czy to meleksem, czy to konikiem, czy może jakiś rejs po Wiśle. Czasami wydaje mi się, że więcej jest tutaj ludzi pytających o takie potrzeby niż turystów.
Skręcamy sobie spod zakola Wisły w uliczkę Kanoniczą. I tu jest dosyć fajna taka nie tyle restauracja, co może pijalnia. Alkohol, drinki, herbatka, kawka, jakieś tego typu sprawy. Ale nie o to chodzi, tylko o klimacik. Jak z bajeczki, a konkretnie Harry'ego Pottera. To też dużo osób tutaj przychodzi, żeby liznąć tego klimatu. Zaraz wam konkretnie pokażę, gdzie to jest.
Ale ona jest tutaj go, gorąca, tak? Fajnie.
Ministerstwo Tajemnic. A ta druga Patrynia jak się nazywa?
Coś z kotłem. Maja by pamiętała. Dziurawy kocioł, coś takiego.
Zaraz wam pokażemy jeszcze jedną, która też jest tutaj w pobliżu, tym razem na ulicy Grodzkiej.
Tak, dziurawy kocioł na pewno.
Chodziło faktycznie o dziurawy kocioł i też fajnie pomyślane, bo jest takie niepozorne przejście, tak jakby w żadnym, nie w żadnym konkretnym celu. Nie, nie. I tam się schodzi po schodkach, jak na ulicy Pokątnej.
Zapraszamy. Zapraszam Państwa. Muzeum Żywych Motyli Lustrzany Labirynt. Zapraszam. Siedem różnych atrakcji.
Mamy czterdzieści stopni Celsjusza około, <laughs> a odczuwalnie jeszcze więcej, bo beton nagrzany i nie zapowiada się na to, żeby miała być burza, ale jesteśmy w Polsce. Mało tego, w Małopolsce. Także tutaj nic nie jest oczywiste i może się faktycznie zdarzyć tak, że zaraz temperatura się zmieni, a raczej aura. A jeżeli tak się stanie, to nagramy. Panie tutaj rozmawiały, co by się stało, jakby pędzący przez rynek rowerzysta w nie wjechał. Stąd też przypomniała mi się jedna sentencja. Otóż, jak czujesz niepokój, to żyjesz w przyszłości. Jeżeli masz depresję, to żyjesz w przeszłości. Fajnie było, bo w środku mało padało, ale przy wyjściu trochę więcej. <laughs> To też szybko mnie zmoczyło. Do burzy, która de facto pozmieniała nam dzisiaj plany i to dość znacznie, pozostało siedem minut. Ale nic nie wskazuje na to, żeby miała ona nadejść. To też czekamy, zobaczymy, czy w ogóle zagrzmi choć raz dzisiaj. Szukaliśmy na mapie i znaleźliśmy Good Luda. Lody ulubione mojej Patrycji. No i teraz je sobie degustujemy. Są bardzo pyszne. Ja zamówiłem ciemną belgijską czekoladę z miodowym dżekiem. Super sprawa. I co jeszcze zamówiłem? Jakiegoś almodowara. <laughs> Coco almonda.
O, chyba nawet lepszy. Bardzo dobre. I powolutku nad miasto nasuwają się czarne chmury. Także pogoda się raczej sprawdzi. Z tym, że będzie to troszeczkę przesunięte w czasie. Czy nie, nie, bo to jest...
dwa tysiące piąty. Tak, a dwa tysiące piąty?
O ja pierniczę, no to nie zauważam jej.
I tak się smęcimy po tym miasteczku i wysmęciliśmy, że jedziemy jeszcze na Kazimierz zjeść sobie coś niezdrowego, a potem to już chyba do domku.
Patrynia, ty się, ty się chowasz, czy, czy przechodzisz?
Nie, bo ty wchodziłeś na mnie, musiałam uciekać.
No wchodzę na ciebie, bo chcę, żebyś była razem ze mną w kamerze. No. I robi się coraz bardziej ciemno. W sumie to z każdej strony. Z przodu, z tyłu, co jest troszeczkę nielogiczne. Ale myślę, że spokojnie zdążymy do samochodu. Odbyłem po tym mieście już chyba z tysiąc spacerków, albo i więcej. Ciężko to policzyć, ale jakoś tak nie nudzi się to po prostu. Zawsze się zobaczy coś ciekawego. Jakoś mile zleci sobie czas. Także będę, będę wracał do Krakowa bardzo często. Stało się tak, że niebo zaczęło do nas przemawiać, ale już mamy bardzo blisko do samochodu. A właśnie przed chwilą minęliśmy wąskie gardełko, które było w jednym z moich poprzednich filmów, co będziecie sobie mogli zobaczyć gdzieś tutaj. I zerwał się długo oczekiwany wiaterek, ale jesteśmy już bardzo blisko samochodu, także na pewno zdążymy przed deszczem, który właśnie ten wiatr pcha. To też musi być bliziutko, bliziuteńko. Czasowo mieścimy się idealnie, jesteśmy pod samochodem, także już w zasadzie nic nam nie zagraża. Ale jeszcze jedziemy coś zjeść, bo jestem głodny, więc nie odpuszczę. Nie wiem, czy będą nagrania z tamtego miejsca, to się jeszcze zobaczy.
Listeczki tańczą. Jedziemy, jedziemy, zobaczymy, co nam jeszcze ten dzień przyniesie. Myślałem, żeby się z wami tutaj pożegnać, ale nie. Jeszcze się nie pożegnam. Są pierwsze kropelki, są pierwsze kropelki deszczu. Padasz czy nie padasz? Bo nie wiem, czy wsiadać, czy nie wsiadać. I mamy fajne zjawiska atmosferyczne, bo przed nami jakieś dosłownie pięćdziesiąt metrów pada deszcz, a do nas jeszcze nie dotarł. Także widzę tam ogromną ulewę. Bez parasola lepiej nie wychodzić. Facet walczy z drzwiami, bo nie może wejść do samochodu, zalewa go totalnie. A u nas dopiero pierwsze kropelki. Jak widzicie, sytuacja się tutaj dopiero rozwija. A tam facet już po prostu przemoczony. No zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć samochodów przed nami leje jak z cebra, a u nas jeszcze w miarę spoko.
Masakra.
Alerty dzisiaj były jak najbardziej wskazane. Jesteśmy już pod domem, nie pojechaliśmy na żadne jedzenie, bo niestety popsuł nam się humor i to dość znacznie. No, mi jest trochę przykro, Patrycji jeszcze bardziej. Otóż podczas powrotu zerwała się mega ostra nawałnica z gradem i podczas kiedy przejeżdżaliśmy pod jednym drzewem, to spadła na nas ogromna gałąź i uszkodziła samochód. Tutaj oto w tym miejscu. Także element do roboty, ale po drodze widzieliśmy dużo gorszych akcji. Także życie, nie trzeba auto naprawić. No i tyle. Do zobaczenia. Cześć.
Strażacy usuwają skutki nawałnic, jaka przeszła nad Krakowem. Wichura wyginała i łamała drzewa, zrywała też dachy. Na szczęście nikt nie został ranny, informuje w rozmowie z R M F F M młodszy brygadier Łukasz Szewczyk, rzecznik Krakowskiej Straży Pożarnej.